Druhowie tej jednostki bardzo chcieliby mieć nowy sztandar i dopięli swego. Za to trzeba im pogratulować. Ja, pełniący funkcję komendanta gminnego OSP, współpracuję z tą jednostką 29 lat jako komendant, a jako strażak 50 lat. To są moje sąsiedzi. Jednostka OSP Giżynek jest bardzo aktywna, bardzo dobrze wyszkolona, wyposażona w nowoczesny sprzęt, odzież niezbędną do brania udziału w różnego rodzaju akcjach ratowania ludzkiego życia, zdrowia oraz mienia. Społeczeństwo zawsze może liczyć na ich pomoc. Jednostka ta bierze czynny udział w różnego rodzaju uroczystościach i pomaga w ich organizowaniu. Proszę Państwa, ale to nie przychodzi samo. Ile druhowie włożyli pracy przy remoncie remizy, ja tu na co dzień byłem. To, że mają dobre wyposażenie, to mało, to mało, to mało znaczy. Pamiętajcie, muszą być jeszcze najważniejsze ludzie.
Panie, panowie, druhny, druhowie. W imieniu mojego komendanta wojewódzkiego Państwowej Straży Pożarnej w Toruniu dzisiaj zabiorę głos. Niestety obowiązki służbowe go zatrzymały w mieście naszym stołecznym Toruniu. Druh Ryszard Kaźmierkiewicz, prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Giżynku. W imieniu własnym, funkcjonariuszy i pracowników cywilnych składam na Pana ręce serdeczne gratulacje z okazji uhonorowania Waszej jednostki sztandarem. Wyrażając głębokie uznanie za codzienny trud, poświęcenie i ofiarność w realizacji powierzonych zadań, sztandar jest symbolem szczególnie bliskim naszym sercom. Towarzyszy czynom patriotycznym, wymagającym odwagi, poświęcenia i bohaterstwa. Sztandar uosabia najlepsze obywatelskie cnoty: honor, wierność, męstwo. Dlatego cieszy mnie, że od dziś nowy sztandar będzie wyróżniał Ochotniczą Straż Pożarną w Giżynku. Cieszy szczególnie, ponieważ to, co najważniejsze w tej służbie, łączy waszą i naszą brać strażacką. Budzi podziw i szacunek społeczeństwa. Wasz trud i zaangażowanie, z jakim spieszycie na pomoc każdemu, kto jej potrzebuje. W tym szczególnym dniu życzę Wam wszystkim, aby poczucie dobrze spełnionego obowiązku było dla Was źródłem osobistej satysfakcji. Proszę przyjąć kierowane również do Waszych najbliższych serdeczne życzenia dobrego zdrowia i wszelkiej pomyślności. Podpisał starszy brygady magister inżynier Tomasz Leszczyński, kujawsko-pomorski komendant wojewódzki Państwowej Straży Pożarnej w Toruniu. Toruń dnia 15 czerwca 2013 roku. Pod tymi życzeniami podpisuję się ja i moi podwładni, strażacy z Państwowej Straży Pożarnej z Komendy Powiatowej w Rypinie. Panie prezesie, na pana ręce.
Druhu pośle, panie starosto, szanowni panowie oficerowie, druhny, druhowie, szanowni państwo. Pozwolicie, że ja krótko, ponieważ już za mnie wszystkie życzenia złożył druh poseł. W związku z tym powtórzę, że od całego zarządu oddziału powiatowego Związku Ochotniczych Straży Pożarnych w Rypinie składam jubilatom serdeczne życzenia i gratulacje z okazji tej 55-lecia istnienia. Chciałbym powiedzieć, że ta jednostka jest jednostką działającą w krajowym systemie ratowniczo-gaśniczym. Pięknie odnowiona, sprzęt piękny, nowy sprzęt. Dzięki tutaj współpracy samorządu, wójta gminy i tutaj zarządu ten sprzęt trafia do jednostek tych, które są w krajowym systemie dobrze wyposażone, niczym nie różnią się praktycznie od Państwowej Straży Pożarnej. Ale chciałbym zwrócić uwagę na ludzi tych, którzy tutaj pracują, którzy do tego się przyczynili, a między innymi prezesa całego zarządu i wszystkich członków.
Obchodów 55-lecia Ochotniczej Straży Pożarnej w Giżynku dobiega końca. Za chwilę dowódca uroczystości złoży meldunek o jej zakończeniu. Zanim jednak to nastąpi, prezes Ochotniczej Straży Pożarnej w Giżynku, druh Ryszard Kaźmierkiewicz, wręczy pamiątkowe statuetki. Pamiątkami uhonorowani zostali pan Janusz Kucharski, pan Edward Ciborski.
Panie Januszu, ja serdecznie gratuluję jako głównemu sponsorowi tego dzisiejszego naszego sztandaru, tej uroczystości, że pan jako sąsiad dopomógł nam, kiedy się zwróciłem. Pan po prostu nie odwrócił się plecami. A dlaczego? A dlatego, że pana dziadek świętej pamięci był strażakiem z krwi i kości. Służył strażakom do samej śmierci. W związku z tym pana tata był również funkcjonariuszem pożarnictwa. No i panie Januszu, cóż, chyba będzie musiał pan niedługo legitymację u nas chyba honorowego. Czy tego. I dziękuję za wsparcie finansowe i tym skromnym upominkiem chcę podziękować w imieniu swojego i w imieniu całego zarządu Ochotniczej Straży Pożarnej w Giżynku. Dziękuję serdecznie. Panie prezesie, dziękuję ślicznie, jak również tutaj przed chwilą wręczyłem panu Januszowi. Dziękuję, panie prezesie, bo jak dobrze pamiętam, kiedy był pierwszy sztandar fundowany w naszej jednostce, również gminna spółdzielnia przyczyniła się i otrzymaliśmy jakieś skromne pieniądze, już nie pamiętam. Dzisiaj zwróciłem się do pana, ponieważ już gminnej spółdzielni Brzuzem nie ma, ale jest w Lipnie, ale że nasz człowiek jest, to miałem śmiałość zwrócić się do pana prezesa. Dziękuję panu bardzo, bardzo serdecznie, że pan wspomógł naszą jednostkę.
Ja dziękuję bardzo.
Zapraszam wszystkich na wspólny obiad strażacki do świetlicy. Dziękuję za uwagę.
Kronika OSP Giżynek została wyłożona wewnątrz strażnicy. Zapraszamy do dokonywania wpisów.
Pododdział, baczność! Na prawo, marsz!
Dziękuję bardzo i proszę o dalsze prowadzenie zgodnie z ceremoniałem.
Pododdział, baczność! Pododdział, spocznij! Pododdział, w prawo, zwrot! Za mną, marsz!